Mostek.
Ostro jest.
Musimy trafić w most jeszcze.
Lewy cztery.
Adaś aż się zapiął.
Ja się zapiąłem.
Ostra jazda jest, co? Z chłopakami.
Chłopaki rajdowcy to wiesz, to jeżdżą.
Tutaj nie ma, tu nie ma miękkiej gry, nie?
Ma nie ma.
trzy przecinek cztery kilometra.
W ile to zrobimy?
Chwilę.
Mati?
Zależy. Od kierowcy. Przyziemienie.
Wow!
Malina.
Malina! Dawaj, Malina, dawaj!
Malina, dawaj Malina, dawaj! Daleko jeszcze?
Bardziej trochę się zawierzam.
A będziesz żygał czy co?
Jeszcze nie. <laughs> Nie ma śledzi, to nie będę.
Nie, tutaj jest, tutaj jest brama na do łódek, zobacz te łódek.
Oj, oj, oj.
Jakie jezioro, ja jebie.
Pięknie.
Ale to podejrzewam, że tam się musimy zaparkować, tylko wywalimy graty.
Po co my? Dobra, wywalamy graty. Gdzie jest ten gość?
No właśnie jedzie gospodarz wody i za chwilę rozdziewiczymy to łowisko. Siema, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj zmieniliśmy trochę otoczenie, wyjechaliśmy sobie ze Szkierów, jesteśmy nad przepięknym jeziorkiem położonym w środku lasu. Jest to tajemnicza miejscówka, jak na razie dostaliśmy namiar od kierownika Macieja Ochocimskiego z Fishing Toura. Dzisiaj sprawdzimy tą wodę, w co obfituje. Miejmy nadzieję, że jakieś fajne, duże ryby się pojawią. Słyszałem, że są sandacze i potężne szczupaki, więc na te ryby głównie będziemy się nastawiać. Zostawcie suba, łapkę w górę. Do zobaczenia za chwilę na wodzie. Licencje wykupione. Montujemy silnik i zaraz uderzamy na wodę. Dzisiaj pływam z Mateuszkiem. Podobno sandaczy i szczupaków jest tutaj od groma, także nawet nie musimy jakichś miejscówek typować. Właściciel powiedział, że gdziekolwiek się rzuci, to sandacze powinny gryźć. W tamtym tygodniu złapał ktoś dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Także jest szansa na grubego zwierza. Zapowiada się dobrze, co?
Będzie dobrze.
Miejmy nadzieję.
Musi być. Co nie?
Tak jest!
No.
Tak jest!
Jakieś leszcze obok nas próbują, ale im nie idzie.
Bo oni mają relaks w głowach i na głowach.
Tak.
Jest pierwsza ryba, Mateusz tutaj coś holuje.
Chłopie.
O, jest coś dobrego.
Sandacz by tak nie wjechał.
No, szczupal.
Ja mam zabetonowany hamulec, nie?
No to grubo jest.
No, jest ładna ryba. Może sandacz fajny.
O, jakiś szczupak.
Jo, jest metrówa.
Ole przykabanił.
Pobaw się z nim trochę, bo on będzie na pewno jeszcze grubo tutaj.
Dobrze pięty?
Uniesiesz tą drugą wędkę tam trochę? Dobra. Jest piękny odjazd. Szykuję podbierak. No takiego małego wopka, nie?
No.
Nie wiem, czy on tu wejdzie do tego podbieraka. Nakieruj go trochę na mnie. Pięknie wszedł.
Mamy.
No dziewięćdziesiąt plus grubo. A może i metr. Gratulacje.
Dzięki.
Patrzcie. Jest potwór. Trzymaj podbieraczek. O, piękna ryba. Grube dziewięćdziesiąt plus.
Kawał świniaka.
No, wrzucę go do łodzi tam sobie gdzieś najlepiej. Na ziemię go, wiesz? Bo on będzie się miotał na pewno. O. Dobra, zaraz wrócimy do was, tylko go wyczepimy.
Kurwa, jakaś świnia.
Pierwsza ryba Mateusza. dziewięćdziesiąt siedem tutaj pokazuję. Gratulacje.
Ki.
Weź go ładnie sobie złap.
Czekaj, bo...
Ale gruby.
Jak się jego łapie.
Jak się powinno. Tutaj sobie wkładasz o. No o i tu łapiesz za pokrywę skrzelową. Mocno, musisz pewnie go złapać, nie? Bardzo ładnie. Piękny jest.
Ale on też ma jakiś system rzutowy.
Coś musi mieć, no.
Właśnie, nie, bo powiem ci identycznie jak ten D C.
Bardzo fajny ogólnie multik, ci powiem. Zadowolony jestem.
Nie, bo druga rączka, nie?
Tak, właśnie się inaczej kręci, inny komfort jest. Bo jak są małe, to musisz napierdzielać, nie? Niewygodnie jest.
Kurde, właśnie najbardziej.
Przestawimy się trochę głębiej. Nie skła, albo no do, do siebie musisz to pociągnąć do siebie pewnie.
Tutaj bo mamy mało miejsca, nie?
O, do końca. Cyk. Stworzony. Zobaczcie, mamy jeden silnik, dwie jednostki, ale zgrana ekipa sobie poradzi. O, tu żeśmy się spieli dziobkami.
Będziemy się... Ej, ciachniemy tą linkę?
Tyły się połączy.
Możemy, no.
Ty, no bo to...
Ale co ona będzie przeszkadzać się silnik czy, czy położy?
Będzie przeszkadzać?
Nie będzie przeszkadzać, ale będzie zaraz trolling tutaj odchodził.
Dobra, co ja mam tutaj dalej zrobić?
No, zamotaj o drugą. O naszą.
Można złapać drugą łódkę.
Ajajaj, halala.
Normalnie jak na tym, jak to się nazywa ten? Yy, katamaran.
Tak.
Katamaran z dwóch łodzi żeśmy zrobili.
Prawie. Tylko masztu nie ma, ale...
Nie potrzeba, nie ma wiatru.
Ale postawimy wiosło.
<laughs>
Fal nie ma, fal nie ma.
O, mamy to.
Mamy to?
Teraz będziemy zwiedzać.
No teraz to kurde.
Ale teraz pójdziemy.
Teraz zobaczymy, jak to działa w ogóle.
Uwaga, testujemy.
Jak to jest zrobione?
Uwaga.
No, tu jest tak.
No pięknie.
No jeszcze pięknie idziemy, no.
Pięknie.
Prędkość.
Co, w pełnym, w pełnym tym będziemy szli?
Będzie pełen ślizg, no, za chwilę.
Słuchajcie, dwa na godzinę, dwa dwadzieścia, dwa czterdzieści.
No to zawsze... Ale za darmo, to zawsze lepiej niż na wiosłach.
Rośnie.
Tylko nie przesadź, żeby nas nie rozerwało.
No dlatego ja to...
Żebyśmy nie, my nie na dno nie poszli.
Oj tak. <laughs> Dobra, ruszamy.
Na dno się pod...
Ruszamy na otwartą wodę, panowie.
Wrzucamy trollingi.
Znaczy ja rzucam.
Ja też.
Czekaj, ja mam takiego...
Ja mam dłuższą wędkę, to trochę dalej wypuszczę, a ty sobie będziesz miał bliżej.
Ale co, gumę będziesz wypuszczał, czy gumę?
Gumę.
Załóż gumę.
Na instrument, na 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 na. Już sobie właśnie gumę zakładam.
A ja znowu sobie na lekkim zostawię.
Mojego weterana. Zobaczcie, jaki jest już pożarty tutaj.
Bo pięknie było nie móc go podnieść, nie?
No. Także weteran leci do wody. W Polsce działał, to i na Szwecji se poradzi. Cyk.
Bo tu są jeszcze głazy, poczekajcie chwilę.
Kurwa.
Lecimy w trolu.
Na dwie łazi.
Ile na godzinę ciśniemy?
trzy przecinek dwa.
Może trochę zwolnić nawet.
A.
No, nie szalej tak szybko.
Panem to ja nie jestem trollingowany.
No nie, ale tak najszybciej można znaleźć ryby.
Ja też nie, ale jak nie znamy wody, to co mamy tu zrobić, nie?
Nie.
Hamulce poluzowane macie trochę?
Poluzowane? Nie.
Do trola musi być w miarę luźny. Bo jak przywali duża ryba, to od razu zerwie wszystko, jak będziesz miał zbetonowany.
Ja byłem zbetonowany i nie zdemolował, mam cienkie
Miałeś farta, no. Co ci mogę powiedzieć?
umiejętności, lata doświadczenia.
Tak, tak, no.
To było tak, kunszt widać w każdym tym ruchu.
Dokładnie. No i tak, finezja totalna. Jak widać, nie tylko ja nie przepadam za trollingiem.
Wspaniale. To już troluję.
Tu już, już mój partner jeden z łódki odpadł. Michał jeszcze się trzyma. A Adaś już też tutaj do spania się szykuje. Tak to wygląda. No ale niestety nową wodę trzeba jakoś rozpoznać i trolling jest najskuteczniejszy. Chociaż jak na razie rezultatów zbytnio nie ma. Jedynie Mateusz miał ładną rybę. No i czekamy na następne. Siedzi.
Tak.
Ale było abbore.
To nie była abbore.
Sandacz?
To był sandał raczej. W sensie, no nie wziął jak abbore, no chyba, że to jakieś dziwne abbore.
Mhm. I to dobry znak, że jesteśmy na dobrej miejscówce, można by było. Że jednak życie jakieś tutaj istnieje.
A co, wpiąłem go jak pizda, czy po prostu jest tak? Gdzie, gdzie jest ten odrzutowiec, mnie to interesuje.
A zagrał, a zagrał ci hamulec?
Gdzie ktoś szutrem się. I zagrałem jak pizda, dobrze.
Za miękko masz hamulec.
Nie, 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 nie. Jak to nie?
Za miękko, panie. Tu nie ma prawa nic się ten.
Gdzie jest odrzutowiec, mnie to interesuje.
Nie wiadomo.
Powiedz mi na Google, że... O.
I od razu mam, ale, ale to będzie abbore, abbore będzie chyba, wiesz?
Duży czy mały?
Tak, bo się czepie za mocno. Nie, gdzie podbierak, panie, ja go na windę tutaj wezmę. A może i sandacz. Nie, okoń ładny taki.
A czemu to nie działa?
Taki nawet ładny okoń.
To jest ładny okoń?
Ładny aborek.
To ja po to rozłożyłem?
To jaja?
To to są jaja jakieś?
Zrób mi fotkę jedną.
No ładny, ładny.
Jaki czarny, nie?
Jak na razie na tym jeziorze to najładniejsze.
No. To samo, tak ja.
No, patrzcie, ile pijawków tutaj ma jakieś, jakieś przywry.
Ale z dna ści- ściągnął ci?
Co mi zrobił?
Dna?
Z podbicia. Niech lub.
No wygląda na większego niż rzeczywiście był.
To, to, to generalnie bardzo dobrze, nie?
Wiem. Wygląda na tym zdjęciu jak ja, kurwa, co gorsza.
To dobrze, żebym, żebym z tym, żebyś z tym szczupakiem wyglądał jak ja, to sobie wrzucę też. <laughs>
Wszyscy sobie wrzucimy po kolei, ty.
Ty, właśnie.
No. Co, szukamy coś innego?
A, ta, bo my tu się powoli te skałki do tego.
No, nie ma co.
Palę sprzęt.
Nie na okonie żeśmy tu przyjechali. Ktoś odpalił racę tutaj. A, to tylko Mateusz. Ale rozgrzał maszynę. Dwa konie więcej mamy teraz.
Poszli konie po betonie.
I ogień!
Wywrócić ich?
Tak.
Nie, nie możemy gwałtownie przyspieszać. Ryby. Tu są ryby, nie musicie dziękować. Jak tutaj nic nie weźmie, panowie, to mamy stąd, okej? Taka umowa?
No, ale może weź się podsuń jeszcze bardziej tam na tą gładką.
No, to ono jest już tam potem było.
Dobra. O, Adaś mnie zablokował. Też nie mają kotwicy. Tu chyba kotwica to jest taki mało, mało znane urządzenie.
Ile znowu tu mamy? Ile?
Jest. Lepsza. Sandacz. Sandacz bankowo. Chociaż...
O bore to.
Nie, sandacz.
Dobra. To to się opera. Dobra, masz.
Zmykaj do wody.
Bardzo ładnie. Ja może jeszcze flaszkę.
Widzicie, odpalą się w końcu. Kurde, byśmy mieli kotwicę, to by była bajka.
To na marinę może ktoś malu zęczy stąd.
Ech.
Którą się odma.
Ściągło nas już na głębszą wodę. Dawaj nawrotkę zrobimy. I tak bardziej na to właśnie tam, na tą flautę. One teraz będą podchodzić do brzegu bliżej. Nażreć, nażreć się. Taka gumeczka. O, uwaga, uwaga. Okoń.
Bo szatan.
A ja będę miał chyba sandacza małego znowu. No, mówiłem? A! Koleżko, gdzie ty tutaj?
Nie,
A ja na Ohio.
Ohio.
Jezus, jakie dzieciątko. Czekaj, po mamę zawołaj. No i właśnie jesteśmy na dobrej głębokości. Pyk.
Ale to z, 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 z wziął?
Gruba?
Zresztą nie wiem, ale ponieważ usunąłem, raczej ładnie.
Mhm.
Ale na pewno muszę sobie widać.
Na Ohio.
Sandaczyk? No, okoń fajny. Bardzo ładny okoń.
Abbore.
Na co?
Ohio.
Ohio, no widzisz.
siedem gramów działa.
Czyli Ohio działa. No, bardzo ładnie.
Elegancko.
To w beret go.
No tak, no dobra.
No nie.
<laughs>
<laughs>
O.
Poczekaj, ma...
Z języczkiem?
Zjadłem pewnie do tej, do dręczących tak.
Mhm.
<laughs>
Specjalnie go tak wrzuciłeś.
Abbore fiske.
Mati już chyba ma dość dzisiaj nas.
Ja już mam dość, no.
Nas, ryb i wszystkiego. Adam, chodź, jedziemy do domu. Daj już spokój tym rybom.
Chodź, chodź.
Jeszcze na koniec mi się urwało wszystko. Myślałem, co?
No widzisz.
Człowiek zachłanny.
Tak, niewyżyty.
To tak jest.
Jeszcze mu mało, zobaczcie. Okoni narąbał chyba z ponad setkę.
Tutaj dwa metrowe sandacze.
Ta, osiemnaście.
Grubo, grubo.
Bardzo grubo. No niestety, nowe jeziorko trochę nas pokonało. Fajnie, że Mateusz złapał swoją życiówkę. Szczupala dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, bo już finalnie nie wiem, ile miał. Także uciekamy jutro z powrotem na szkiery, bo tam jest o wiele ciekawiej, chociaż tymi okoniami się wyżyjemy. A może uda się znaleźć też duże szczupaki, jeszcze większe niż dzisiaj. Zostawcie suba, łapkę w górę. Widzimy się przy kolejnym odcinku. Na razie, cześć.